Siema, z tej strony Kanek. To jest odcinek taki, którego prosty odcinek, którego nie ma. Znaczy nie jest, <laughs> jest, ale późno, <laughs> późno po prostu, daleko od ostatniego. Co się wydarzyło, że nie było mnie przez ten czas? No to trzeba trochę opowiedzieć o tym. Opowiedzieć, bo to jest trochę skomplikowane, że tak powiem. Zaczęło to się już trochę czasu temu, dokładnie to z tydzień temu, już w tamtym tygodniu to było widać, że to był tak jakby po prostu na live unikatowego to nagrywałem. To nie chciało mi się robić innego odcinka czy coś takiego. Po prostu musiałem wtedy to zrobić. A teraz no to czemu tak nie ma odcinków ostatnio i tak dalej. No, główny powód tego to jest książka. Ten, kto widział mój opis na Discordzie, ten wie, o co chodzi. I ten, kto mnie zna tak normalnie z real life, to też wie, o co chodzi. Też mam takie skupienie. <laughs> To nie jest dogrywane. Ależ to nie ma nic. Poczekam na niego. On nie ma nic przecież. Dobra, to o to chodzi. No, że po prostu książka, jak chyba mówiłem, czy nie. A o co chodzi, że książka, no. No to zacząłem czytać książki. <laughs> Ale tak jakoś, no dużo, dużo. Co jeszcze? Gdy zacząłem te czytać książki, no to no, się tak wczytałem, że już jedną w ciągu tygodnia przeczytałem. I czytając je, namówiła na mnie to pewna osoba. Może się pojawi w następnym odcinku, muszę się zapytać, czy będzie chciała w ogóle, a następny odcinek możliwe, że będzie jutro. Ogółem ta osoba to no, nie było jej nigdy na kanale jeszcze.
Nie było i nie wiem, czy będzie, to jest jeszcze nie wiadome. No. Nie wiem, czy będzie, ale zobaczymy, no po prostu tak se. Czemu to mówię? To bo tak, bo chcę. I bo może być czasami tak, że będą takie długie przerwy, bo mnie tak wciągnie książka, że no, nie będę totalnie gadał, czy coś. Ha! Aha! What? Please, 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 zdąż! Dobra, przynajmniej tyle. Będzie taki krótki, informacyjny ten. Co to za książka, która mnie tak wciągnęła bardzo? No to... Nie wiem, czy ktoś zna. Też, da. A, dawno nie grałem w Minecraft. O, tak się odsunąłem od Minecrafta, szczególnie PvP. <laughs> To książka się nazywa ogółem jest pod tytułem Wojownicy. Mi się bardzo spodoba. Dlatego może być długa przerwa na kanale, a po tej przerwie może być i drugi sezon kanału. <laughs> Tak, drugi sezon, jakby taki, no jeden rok trwał jeden i o co w nim chodziło? No ten pierwszy sezon był skupiony, tak jak widać było, że na Minecrafcie, ale czasem były te, lecz drugi możliwe, że będzie się skupywał na nie wiem czym. No, że będzie się coś ciekawego pojawiało, ciekawszego i będzie montaż bynajmniej, więc to jest taki na plus. Ogółem, tak. Oprócz tego, że będzie na plus, to... Aha, nios. Bo po pierwsze montaż, jak już mówiłem, po drugie może coś ciekawszego będzie, serwer, jak powróci to tylko Dawidsona, a i pewnie będę nagrywał też Galaxy SMP od Unikatowego, bo udało mi się jakoś dostać tam. <laughs> Pewnie to będzie oglądać, bo mówiłem, żeby oglądał to całe, bo się dowie, dlaczego tak <laughs> ciągle, no. Mówiłem, że no jutro i jutro będę grał, ale jednak nie, bo książka. <laughs> O nie! No i nadal jestem takim noobem. Ja nie mogę, czemu? I dlatego też, że już mam takie opóźnienia w Minecrafcie. Normalnie net, no wszyscy koledzy też zaczęli sobie powoli odpuszczać od Minecrafta. Nawet muszę przyznać, że ja.
Da, giniesz. Co oprócz tego? Oprócz tego też, no, sprawy poza Minecraftem i poza internetem, że coraz więcej obowiązków, jeszcze nie wiem, takie normalnie takie, no rok temu nie spodziewałem się, że będę w tym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Coraz tego więcej jest, coraz więcej, coraz więcej. Chciałem już to powiedzieć kilka odcinków temu. Wow. Dokładnie nie będę mówił, o co z tym chodzi. Jak ktoś nie wie, to może zapytać tak na Discordzie prywatnie to może bym powiedział. Nie wiem, tak na odcinku to nie chcę mi się tego mówić. Nie wiem czemu. A zresztą powiedziałem przed chwilą. I to będzie głównie polegać na tym, jak mówiłem, no kolejny. A że go hitnąłem. Da, i myślę, że to już koniec odcinka i nie wiem, czy to czasem nie będzie ostatni odcinek z Bedwarsów. Ale może będzie taki odwrót taki, że nie wiem, no tyle było tego Minecrafta w pierwszym sezonie kanału, to w drugim będzie go mniej jak innych gier, czyli no, będzie skupiony na pewnej grze. Oprócz tego będzie FNAF Security Breach w tym drugim sezonie pełny już, bo nie będzie mi lagował co najmniej i może się pojawi więcej tych FNAFów, no. Możliwe, że się pojawi więcej. No, dzięki za 60 subskrypcji, jakoś się to udało wbić, chociaż już wbiłem to gdzieś 3 razy, to teraz mam nadzieję, że to zostanie już na jak najdłużej i będzie wzrastać liczba, bo warto oglądać, bo myślę, że już kanał wkroczył na taki moment, gdzie no ten montaż będzie już wprowadzony. Ale to dopiero w drugim sezonie, więc to jest pewnie ostatni odcinek z pierwszego sezonu, a drugi sezon nie będzie otwarty jakimś serwerem z Minecraft czy coś, po prostu będzie otwarty, no, rozmową z tą osobą, którą mówiłem dzisiaj o tej osobie. No, Kawą już o niej wie, Betty o niej wie, Jacyry szczególnie o niej wie dużo. No więc można tutaj dużo, jak ktoś chce, to chce, może robić jakieś teorie, o co z tym chodzi, ale nie wiem, czy komuś by się <laughs> komukolwiek chciało z tym. No bo jakoś można dojść do sedna. Sedna.
No jeśli chodzi o tę książkę Wojowników, no to przeczytałem jedną książkę, jestem w połowie drugiej i no myślę, że przeczytam wszystko. <laughs> Jakoś może uda mi się. Można zobaczyć z neta, ile to ma serii książek, no to się wtedy zobaczy, ile tego jest. No bo dla mnie to jest taki szok, co nie? Nie czytasz książek i nagle czytasz. No więc dlatego są takie zmiany duże w kanale, że nie wiem, rzadko odcinki czy coś. Znaczy też są inne czynniki, oprócz tego internetu, jak mówiłem. Więc no, żegnam. Ostatni odcinek z sezonu pierwszego kanału. Czyli kanał został podzielony na jeden sezon? Tak, i w drugim startuje przecież tak już w 100% mój drugi kanał, który jest już otwarty od początku lipca, więc zapraszam na niego. I to tyle. Jak będzie większa ilość widzów, no to na pewno zrobię taki quiz o mnie. Znaczy quiz, po prostu takie, no, to będą pytania i odpowiada się. Albo dla znajomych, po prostu. Bo, no nie wiem, czy komu by się chciało wchodzić, więc no, żegnam.